Ale wichura dzisiaj, mam nadzieję, że będzie nas dobrze słychać. Witajcie w Kuchni Kwasiora. Dzisiejszy przepis to będzie wspaniała sprawa dla ludzi zapracowanych. Dla ludzi, którzy pomimo, że nie mają czasu, chcieliby przygotować coś dobrego, czy to na stół świąteczny, czy to na stół dnia powszedniego. Będzie to rybka, mianowicie karmazyn. Jednak karmazyna można w tym przepisie zamienić jakąkolwiek inną rybą o jasnym mięsie, czy też o ciemnym mięsie, ale lepsze będą rybki jasne. Dorsz polski też świetnie się sprawdzi. Dalej będziemy potrzebować, w ogóle całość wywodzi się niejako z kuchni argentyńskiej, południe Stanów Zjednoczonych, bowiem będzie to ryba pieczona, może być grillowana, dzisiaj będziemy ją piec, w sosie chimichurri. Brzmi egzotycznie, brzmi niezwykle, brzmi bardzo smacznie. No i będziemy potrzebowali wspomniany wcześniej karmazyn. Zaczniemy od tłuszczy. W tym wypadku jest to oliwa z oliwek oraz olej z awokado. Możemy bawić się smakami, wymieniać te oleje na takie, jakie lubimy. Cytryny lub limety, lub cytryny i limety, czerwona cebula, może być jakikolwiek inny kolor cebuli, cała masa czosnku oraz ziółka. Ziółka dobierajcie podług własnego uznania, nie ma jednej recepty na chimichurri, każdy kucharz robi to trochę inaczej. Ja mam tutaj bazylię tajską, tutaj jest czerwony szczaw, lubczyk, słowiańskie zioło miłości, pietrucha oraz koperek. Z przypraw ja dzisiaj użyję leśne licho, ponieważ jak żadna inna przyprawa, ta smakuje mi wyśmienicie do ryb. Do kupienia jest na kuchnia kwasiora kropka com. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Wpadajcie na zakupy. Jest tutaj kozieradka, jest tutaj czosnek niedźwiedzi, jest tutaj czosnek zwykły, jest tutaj pieprz ziołowy. Także naprawdę kompozycja smaków do rybki petarda. A jeśli nie macie leśnego licha na podorędziu, to żaden problem. Sól, pieprz, wspomniany wcześniej czosnek, cebula w proszku na przykład, odrobina chili e, płatkowanego i jest super. Zresztą dobierzcie jakąkolwiek wy lubicie przyprawę do ryb, ale z zaleceniem takim, aby nie przytłoczyć smaku rybki. Każda rybka ma swój unikatowy, delikatny smak. Zbyt duża ilość przypraw wtłoczona w to mięso całkowicie zabije smak ryby. Więc leśnego licha też użyjemy mało. No i zacznijmy od przygotowania pasty. Pasty, która właśnie zamarynuje nam rybę. Czas marynowania będzie około godzina.
Chociaż stara jeszcze miara, jara, jara, czarownica.
Elegancko. Rybka pokryta przyprawami. Odstawiamy ją teraz w ciemne, chłodne miejsce, najlepiej zanieść ją do lodówki na trzy kwadranse do godzinki, aby elegancko się zamarynowała, a w tym czasie zrobimy sos ziołowy.
No i dobra jestem. Warunki są takie, że nie trzeba było wyjeżdżać do lodówki, bo jest tutaj tak jak w lodówce. <laughs> Dobra, czyli co? E, sosik ziołowy, południe Stanów Zjednoczonych, szybka wycieczka, chimichurri, nie ma jednego przepisu na to danie, tak jak mówiłem, każdy kucharz robi to lekko po swojemu, ale ogólny koncept jest taki. Świeże zioła mogą być z dodatkiem suszonych, em, odrobina ostrej papryki, cała masa czosnku, cebula, sok z cytryny oraz olej. Siekamy zioła, ale siekamy je w pewien charakterystyczny sposób, ponieważ jeśli zioła przesiekamy ino raz w ten sposób, drobno, bardziej, mniej, to one są posiekane. Ale jeśli przesiekane zioła zaczniemy jeszcze dalej siekać tasakiem, pach, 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 pach czy nożem, to zaczniemy je też niejako miażdżyć. I o to tutaj właśnie chodzi. Chimichurri też można robić w moździerzu na przykład. Czyli posiekać te zioła, przerzucić je do moździerza i jakoś to tam utłuc i też będzie dobrze. Ja to wszystko pokroję tak lekko niedbale w tym momencie, ponieważ chcę je przemiażdżyć właśnie nożem. I lecimy teraz drobniutko. One będą się siekały, ale tak jak mówię, będą się też miażdżyły, delikatnie puszczając soki. Od razu za ziołami poleciała cytryna oraz olej, aby to wszystko zaczęło już przechodzić smakami. No i wkrajam teraz wszystko drobniuśko posiekane. Cebula, czosneczek może być wyciśnięty oraz ostre papryczki. Dodałem tutaj sól oraz jeszcze więcej oliwy, a to po to, aby to wszystko dobrze skąpane było w tłuszczu. Rybka jest już zamarynowana, możemy zacząć ją wykładać na blachę, na pergamin i wrzucać do pieca. Temperatura dwieście trzydzieści do dwieście czterdzieści stopni, czas pieczenia to kwadrans do dwudziestu minut.
Oye, buena que está. Ahora que va. Ay, ven a gozar.
Odrobina soku z cytryny, chimichurri obok, no bo można sobie nim polewać rybkę, a można też dodawać do innych cudów. No ale taka kompozycja wygląda tak bajecznie, że gdybym mógł malować obrazy, wyglądałyby one zdecydowanie tak. Ryba skropiona cytryną, skropiona chimichurri, delikatna, pieczona, soczysta w środku. Mamy tutaj jej smak. Nie jest on niczym przytłamszony i o to w tym daniu chodzi. Do tego chimichurri mocno ziołowe, czuć oliwę, czuć chili, czuć czosnek. Czuć więc wszystkie wspaniałości tego świata. Danie jest świetne zarówno od święta, jak i dnia powszedniego. Szczególnie chętnie jadane, nie o takiej porze roku jak ta, ale latem, ponieważ całość jest lekka, odświeżająca i pełna smaku. Także cóż, polecam. Róbcie sobie rybkę chimichurri w domowych zaciszach i zapewniam, że jak raz jej skosztujecie, na zawsze pozostanie ona w waszych menu. Pozdrawiam, do zobaczenia!